Cześć, tu Marta. Dzisiaj e, znowu to ja byłam na zakupach i znowu <laughs> wydałam prawie sześćset złotych. E, e, jest to tym razem Lidl. E, staram się to podzielić na jakieś partie. E, zaczniemy od rzeczy zimnych, bo chcę to jak najszybciej schować. E, są tu rzeczy dla malutkich, więc one muszą szybko trafić do lodówki albo do zamrażarki. Więc e, przelecimy szybko to, co jest takie, wiecie, mm, pilne do schowania do lodówki. I mamy tak, z mrożonek e, frytki z Aviko, zigzagi. Do, e, chcę to zrobić w Tefalu do, z tą przystawką crispy. Może Wam w sumie to pokażę, tą przystawkę crispy przy okazji e, e, robienia frytek. Zwykłe karbowane frytki, nic więcej. E, groszek zielony dla malutkiej do obiadu. Jako dodatek warzywny, przepraszam, zabawki. Będę jej robić dorsza, więc myślę, że z groszkiem byłby super. I część pójdzie do zupki, mrożone. O, coś takiego. I zupełnie z ciekawości, też dlatego, że mam właśnie ekstra, ekstra crispy, tą przystawkę do Tefala, wzięłam kuleczki ziemniaczane. Ja dawno temu jadłam takie kuleczki, ja w ogóle takie rzeczy uwielbiam, więc wzięłam z ciekawości pierwszy raz. Pierwszy raz kupiłam ze sklepu. Z takich rzeczy, które szybko lądują u mnie w lodówce, chociaż wiem, że niektórzy trzymają jaja poza lodówką. Szanuję, ale u mnie w domu się zawsze trzymało w lodówce. Są to dwa opakowania jaj eko bio, no bo malutka już je jajka, więc kupuję ekologiczne. Sznycel z fileta z piersi indyka, jedno opakowanie i nie widziałam w Lidlu właśnie żadnych takich, wiecie, bio, ekologicznych, bez antybiotyków i tak dalej. Wziąłam takie. Indyk sam w sobie jest dużym ptakiem i z tego, co się orientuję, on nie jest taki karmiony um, tymi paszami takimi, wiecie, szybko rosnącymi, chociaż może się mylę. Um, więc no wzięłam indyka, a nie kurczaka. I dorsz atlantycki, z tego dorsza zapłaciłam sporo, ale właśnie to jest dla dziecka. I dla niego zapłaciłam, tutaj nie jest napisane, ale chyba na rachunku jest coś powyżej dwudziestu złotych, to jest sporo. My też tego, my też będziemy, polędwica z dorsza jest stówka za kilogram. Ok, to teraz standardowo lecimy od tej strony, bo jakoś mi tak z lewej na prawą e, wygodniej. Zaczynając od przekąsek, takich wiecie, słodyczy, e, słonych przekąsek i tak dalej. Pierwszy raz wzięłam te z Good Fooda, te małe wafelki. Znaczy wydaje mi się, że to jest dokładnie to samo, co w dużych, co duże wafelki, tylko w wersji takiej bardziej chrupkowej. Pewnie tak, więc pewnie znam to, tylko są mniejsze niż te, które kupowałam do tej pory.
Dalej mamy z Good Fooda też y, wafelki w czekoladzie mlecznej. Ja uwielbiam y, te wafelki. To jest jako słodycz, to nie jest lekka przekąska, to proszę traktować jako po prostu zwykłe, z, z, zwykłe coś słodkiego, tak? Wzięłam też jedną na próbę wafelki, wafle ryżowe jogurtowe. Dalej wzięłam z przekąsek jeszcze tutaj jednego rogala, bo mi się po prostu zachciało, a nigdy nie, nawet nie wiedziałam, że Sonko zaczęło produkować takie rogale. Wzięłam z ciekawości, też traktować jako zwykła słodycz. Dalej mam dwie bąbelkowe czekolady, takie. Jedną czekoladę z preparowanym ryżem. Nie wiem, źródło wapnia, no bardzo interesujące. No ale wzięłam z ciekawości. Wzięłam, to jest też bardzo droga czekolada. Wzięłam, bo widziałam, że dużo osób to zachwala. Tu nie ma nawet stu gramów, jest dziewięćdziesiąt gram. Słabo, no ale dobra. Widać było w sumie, że jest troszeczkę taka jakby mniejsza. E, to jest czekolada już taka no, z górnej półki. Ona chyba kosztuje, zaraz Wam powiem, u nas bynajmniej, a chyba osiem dziewięć złotych. W ogóle od razu możecie sobie, jeżeli kogoś interesuje, jakie są u nas ceny na Pomorzu. Jest czekolada Ferrero tutaj, original, osiem dziewięćdziesiąt dziewięćset dziewięćdziesiąt gramów. No to dużo, no ale dobra, cena była, więc w sumie wiedziałam, wiedziałam o co chodzi. Tak wygląda ten rachunek. pięćset sześćdziesiąt trzy złote i czterdzieści siedem groszy. Tak, dobra, to lecimy dalej. Czyli blisko sześćset złotych. Lecimy dalej. Z przekąsek mamy tutaj jeszcze takie pierniczki, bo jest tego jeszcze dużo, a ja pierniczki lubię. E, dobra, z przekąsek to by było chyba tyle, więc e, nie poszalałam. E, dalej mamy tutaj warzywka. I mam tak, e, całe opakowanie cebul, bo ostatnio sporo tego schodzi. Takie mini, mini seler naciowy w kawałkach. Ja bardzo lubię, nie tak na surowo, ale do dań różnego rodzaju dodawać, więc mają też bardzo dużo wartości odżywczych, więc warto kupować. Mamy pęczek włoszczyzny, bo chcę robić znowu ramen warzywny, tylko troszeczkę inny. Mamy dwa bataty na frytki i to będą frytki Też dla malutkiej, ona już może bataty jeść. Same zupki z batatów, z batatami lubi, więc myślę, że będzie hit. Mamy tak, opakowanie borówek to też dla malutkiej. Mamy bio ogóreczka, mamy pomarańcze, bo ja będę potrzebować trochę soku z pomarańczy i tak po prostu cztery pomarańcze tak o, do zjedzenia. Mamy jedno duże mango i to mango chyba też kosztowało coś koło dziesięć złotych, tak mi się wydaje. Ehm, jeszcze Wam sprawdzę, ewentualnie napiszę, ale dziewięć albo dziesięć złotych. Ehm, ale jest duże. Ja nie jestem fanką, ale mam w domu fana. Jedno awokado. Chyba nic nie omijam. Dobra, idzie gładko. Dalej mamy brokuł i też jest bio, bo ten nie bio był naprawdę mm, brzydki. Zostało tam chyba dwie czy trzy sztuki i były naprawdę brzydkie. Ja chcę dla malutkiej zrobić jej zupkę, więc, więc bio. To artykuły bio też podnoszą bardzo cenę, bardzo. Więc mamy opakowanie ziemniaczków, też i do zupek dla małej, i tak po prostu do naszego obiadku. Z warzyw mamy jeszcze biocukinię. Nie widziałam w sumie nie bio, więc wzięłam tą, a ta jest taka, wiecie, ładna, nieprzerośnięta, więc spoko. Marchew jest zwykła, nawet nie było, znaczy była bio, ale taka mini marchewka i ona wychodzi naprawdę bardzo drogo. Wzięłam więc takie nieduże, nieprzerośnięte e, marchewki. E, też do wykorzystania na, i na zupki dla małej, i na, e, i na ramen, i jeszcze będzie na kilka innych rzeczy. Bio tomato wzięłam, bo były te pasaty, też bio, one pięćdziesiąt groszy drożej kosztują, chociaż w sumie nie sprawdziłam gramatury, ale ogólnie pięćdziesiąt groszy za opakowanie było drożej niż te nie bio, wyglądały tak samo, więc pewnie gramatura też podobna. Eee, wzięłam dwa opakowania, to tak wiecie, dla zapasu. Wzięłam dwie pasty na kanapki. Ja bardzo lubię takie rzeczy, pasta z pomidorem, z pomidorami i słonecznikiem. To są pasty warzywne. Taka. I jeszcze z jarmużem i słonecznikiem. Wegan. Nie miałam, wzięłam z ciekawości, a ja właśnie bardzo lubię. Jak mówiłam. Z warzyw mam tu już wszystko. Miałam jeszcze sporo i warzyw, i owoców w domu po poprzednich zakupach, więc tyle nam wystarczy. Dalej mamy z mięsnych rzeczy, mamy... Nie było, nie widziałam przynajmniej parówek takich, wiecie, bez konserwantów. Więc wzięłam kiełbasę z szynki. Ona ma niecałe dwadzieścia gramów tłuszczu. E, takie opakowanie czterystugramowe. Raz, dwa, trzy, pięć kiełbasek, tak? Dalej mamy filet wędzony z piersi indyka. Trzy opakowania. Ten filet jest drogi. Kosztuje niecałe chyba sześć złotych za opakowanie. Ostatnio w ogóle mój pies dostał całe to opakowanie, bo mi się wysunęło z lodówki i pech chciał, że akurat stał i wpadł i spadł prosto na niego. Nie miałam szans nic uratować. A był tylko jeden plasterek wyciągnięty i on dokończył całe opakowanie. E, no, żeby na zdrowie mu wyszło. Mamy opakowanie makreli, filet wędzony, bogaty w omega trzy. I to by było tyle z tej części. Tutaj mamy dwa ręczniki papierowe, kolejne ręczniki papierowe. I one kosztowały coś koło dziesięć złotych, niecałe dziesięć złotych na pewno, ale są naprawdę duże. Według mnie dobra cena, byle tylko jakość była dobra. Dalej mamy trzy pak kukurydzy. Ja lubię te kukurydze z Lidla, bo one są malutkie i takie te większe opakowania zawsze mi zostają, a z kolei te, wiecie, oryginalne kukurydze z takiej znanej marki z kolei są dużo droższe, więc jak najbardziej ok. Wzięłam też z ciekawości dwa opakowania sushi. Ja wiem, że sushi, a sushi, że to sushi pewnie nie leżało koło sushi. E, natomiast wzięłam, bo ostatnio próbowaliśmy z Biedronki i to z Biedronki nam nie smakowało w ogóle. E, czy to będzie dobre? No zobaczymy, dam Wam znać. Znaczy, no, jeżeli będzie dobre, to na pewno pojawi się w kolejnych zakupach. No dobra, to mamy teraz tak jeszcze bułki pita i pierwszy raz też wzięłam. Skład bardzo konkretny, e, uczciwy, krótki, a data ważności e, no cudowna, dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I ja myślę, że ja, znaczy jestem przekonana, że ja to z, wykorzystam po to, żeby, wiecie, zużyć resztki, które mam w lodówce. Trochę papryki, kawałek ogórka, resztka sałaty, troszeczkę sosu, jakiś tam kawałek mięska i jest naprawdę przepyszny obiad. I to w zasadzie pięć placków to jest, to są dla nas nawet dwa, dwa obiady albo dwie kolacje na ciepło. Takie dwie bułeczki, takie zwykłe. Dalej mamy dwie bułeczki z oliwkami. Ja oliwki bardzo lubię, bardzo fajny pomysł. E, chyba nie mają w stałej ofercie, bo było napisane do wyczerpania, a szkoda, bo powinni mieć. Dwie zwykłe pszenne bagietki.
Jeden ketchup z Włocławka i ten z Włocławka nam bardzo smakuje. My mm, kupujemy łagodny, e, chociaż zdania są podzielone, ale ja wolę łagodny. Dalej mamy twaróg półtłusty naturalny, dwa z Pilosa do takich placuszków twarogowych i ja mam nadzieję, że tym razem uda mi się ich je nagrać, bo są przepyszne. E, mamy Goudę, e, opakowanie sera Gouda z Pilosa, też e, jak widzicie bez substancji konserwujących, e, bardzo fajne. Mamy dwa skyry, one to są, wiecie, to są jogurty bez tłuszczu, zero procent, zero gramów tłuszczu, czyli zero procent tłuszczu. Warto je jeść, natomiast one są normalnie z cukrem. Więc widzicie, dodatek cukru. Ale też mają trzydzieści pięć procent mango. Naprawdę są takie uczciwe te z Piątnicy i są do tego bardzo smaczne. Więc jako przekąska taka, wiecie, w ciągu dnia, żeby się doładować trochę i zjeść coś słodszego, to jak najbardziej polecam. Naprawdę bardzo dobre. Dwa waniliowe. Ostatnio zrobiłam ten skyrnik, który myślałam, że Wam nagram, ale przepis, który miałam, nie nadaje się do podzielenia się z Wami. No nie wyszło to za zbyt smaczne. Będę, wzięłam dwa kolejne opakowania, żeby próbować dopracować. Jeżeli znajdę coś, co naprawdę smakuje super i, z-, i uda mi się to zrobić, to na pewno Wam to nagram. Jeden y, skyr truskawkowy, jeden twarożek grani, taki wiecie, kanapkowy, dwie fantazje, no to też można w zasadzie do działu bardziej słodkości e, dać niż e, przekąsek tutaj mlecznych. Mówmy się, fantazja ma w stu gramach piętnaście przecinek sześć gramów węglowodanów. Jeżeli pięć, pięć gramów ma jedna łyżeczka cukru, to w stu gramach, czyli w takim opakowaniu, mamy trzy łyżeczki cukru. Nawet troszkę więcej. Kaloryczność tego produktu jest spora, bo prawie sto pięćdziesiąt gramów. A tutaj tego jogurtu sto pięćdziesiąt kalorii, a tutaj tego jogurtu w stu gramach osiemdziesiąt dwa, czyli połowa. Mimo tego, że tutaj jest normalnie dodany cukier. Lecąc dalej, mamy jeszcze tak, jedno mleko świeże, dwa procent do naleśników. Dalej mamy, bo tutaj chyba nie mówiłam, mamy lawazę. Kawa nam się kończyła, była w całkiem dobrej cenie, bo to było coś trochę powyżej pięćdziesięciu złotych za kilogram, więc nie wiem, na ile to jest oryginalna włoska kawa, ale jest napisane Italia, więc wzięłam. I chyba powinna być taka smaczna, delikatna. Dalej mamy gerberki dla malutkiej. Jabłko, gruszka, malina, jagoda. Jedna. Jabłko morela.
Jabłko morela, jabłko, gruszka, malina i jagoda. Te tubki się spoko sprawdzają. Jabłko, jabłka, gruszki, dynia. Muszę tylko zobaczyć, czy tam w środku też nie jest takie aluminium, czy nie, bo jeżeli jest, no to może już, może trzeba będzie się ograniczyć do tych tubek, tak wiecie, sporadycznie bardziej. Muszę to sprawdzić. W każdym razie cztery gerberki, jeden na hip. Dwa opakowania puszki z mleczkiem kokosowym. Jakoś tak na tajskie żarcie. Jakoś nabrałam większej ochoty. Buraczki, wiórki. Opakowanie. Puszka z fasolą czerwoną. W ogóle mam ochotę na zrobienie ciasta fasolowego. Próbowałam Wam raz nagrać, ale to nagranie nie wyszło, a ciasto wyszło przepyszne. Też mam przepis i chciałabym się z Wami nim podzielić, bo naprawdę jest warty uwagi. Jedno takie piwko, wydanie świąteczne, a ja były przy cenie, więc mówię, dobra, jedno wezmę dla, ym, dla jednego domownika. A tutaj mamy jeszcze dwa słoiczki z zupkami. Taka i jarzynowa z cielęciną. Dalej mamy dwa pasztety dworskie z dzikiem i ja tutaj y, sprawdzałam sobie, to jest dziesięć procent dzika, więc świadomie wzięłam, że świadomie wzięłam ten produkt. Y, nie spodziewałam się, że za tą cenę będziemy mieć prawdziwy pasztet z dzikiem, z dzika. Y, jest z dzikiem, jest tutaj dziesięć procent dzika. No dobra, ale wzięłam, bo miałam ochotę na pasztet, a tu ma, a on ma spoko składzik. Dalej mamy jeszcze makaron ramen. A, wziąłam udon. A chciałam ramen. Wzięłam źle. Ale dobra, to będzie, bo mam jeszcze ten ramen, który kupiłam wcześniej. Połączę te dwa makarony i będzie akurat do tego ramenu. Myślę, że nie ma większej chyba różnicy. Zakładam, że nawet skład pewnie jest taki sam. Może długość tego makaronu jest inna. O, poczekajcie. A, grubość tutaj jest ten, który kupiłam wcześniej. Zostało mi jedno opakowanie. Jedno opakowanie to za mało na cały tamten garnek zupy, więc tutaj będę miała makaron cztero milimetrowy i dwumilimetrowy. Natomiast Jak widać, skład jest praktycznie identyczny, więc to jest kwestia po prostu grubości makaronu, te nazwy. To tak zupełnie przypadkiem. Ten jest bardziej przygotowany do zup azjatyckich, a ten jest do dań głównych, ale, ale damy radę zjeść i z tym. Mamy, ojej, uciekłem teraz korzeń imbiru. Mamy teraz korzeń imbiru, taki niewielki, do, do herbatki chcę go wykorzystać. Myślę, że może jeszcze do jakiejś, wiecie, do jakiegoś dania tego typu azjatyckiego. Ja bardzo lubię. I tutaj jeszcze mamy przemysłowe rzeczy, aż trzy, czyli worki z taśmą, takie trzydziestopięciolitrowe. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Worki zawiązywane, trzydziestopięciolitrowe. sto procent plastik z recyklingu i tutaj to samo. Spoko. I laktacet. No i chyba tyle, no. Więcej tutaj produktów nie ma. I za to poszło. I za to wydałam pięćset sześćdziesiąt trzy złote i czterdzieści siedem groszy. Nie wiem, piszcie w komentarzach, co myślicie o tych zakupach. Ja na podstawie tych zakupów zrobię z kolei bardzo dużo obiadów. Myślę, bo mam jeszcze tam troszeczkę rzeczy w zamrażarce, więc gdyby się tak uprzeć i nic nie kupować z, w połączeniu z moimi zapasami w domu, myślę, że przez trzy tygodnie moglibyśmy nie robić zakupów. Z wyjątkiem oczywiście pieczywa, ale to, ale to się kupuje na świeżo. Nie ma tutaj mąki, bo właściwie o niej zapomniałam. Jajeczka były, masła nie było, trochę pieczywa jest. Dobra, no to w takim razie mm, mam nadzieję, że miło się oglądało. Jeżeli macie ochotę zasubskrybować mój kanał, byłabym bardzo usatysfakcjonowana, że komuś się miło słucha moich filmów i chciałby subskrybować, to będę wdzięczna i bardzo dziękuję, że wytrzymaliście do końca filmu. I w ogóle, jeżeli Wam się zakupy podobały i pomysły, i nagram film z pomysłami, co zrobię z tych produktów, to jeżeli Wam się to wszystko podoba i taki film też chcecie, to możecie mi pisać w komentarzach. Jeżeli uważacie, że coś głupiego kupiłam, to też mi napiszcie w komentarzach, bo chciałabym znać Wasze zdanie. E, więc na tą chwilę, kochani, buziaczki, pa pa!